Siostra Faustyna dostrzegała miłosierdzie Boga w każdym sakramencie. Najwięcej pisała jednak o dobroci Jezusa, który został z nami w sakramencie Eucharystii. Ale też sam Jezus pouczał ją o swojej obecności w sakramencie ołtarza. W tym materiale poznamy 5 rzeczy o Eucharystii, które Jezus powiedział do siostry Faustyny. W pewnej chwili bardzo pragnęłam przystąpić do Komunii Świętej, ale miałam pewną wątpliwość i nie przystąpiłam. Cierpiałam z tego powodu strasznie. Zdawało mi się, że mi serce pęknie z bólu. Kiedy zajęłam się pracą pełna gorzkości w sercu, nagle stanął Jezus przy mnie i rzekł mi: Córko moja, nie opuszczaj Komunii Świętej, chyba w ten czas, kiedy wiesz dobrze, że upadłaś ciężko. Poza tym niech cię nie powstrzymują żadne wątpliwości w łączeniu się ze mną, w mojej tajemnicy miłości. Drobne twoje usterki znikną w mojej miłości, jak źdźbło słomy rzucone na wielki żar. Wiedz o tym, że zasmucasz mnie bardzo, kiedy mnie opuszczasz w Komunii Świętej. Serce moje jest przepełnione miłosierdziem wielkim dla dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. Oby mogły zrozumieć, że ja jestem dla nich Ojcem najlepszym, że dla nich wypłynęła z serca mojego krew i woda, jako z krynicy przepełnionej miłosierdziem. Dla nich mieszkam w tabernakulum jako król miłosierdzia. Pragnę obdarzać dusze łaskami, ale one nie chcą ich przyjąć. Są dusze w świecie żyjące, które mnie szczerze kochają. W ich sercach przebywam z rozkoszą, ale jest ich niewiele. W pewnej chwili miałam wątpliwość, czy ta rzecz, która mi się przydarzyła, nie obraziła Pana Jezusa ciężko. Ponieważ nie mogłam sobie zdać sprawy z rzeczy tej, to też postanowiłam nie przystępować do Komunii Świętej, aż się wpierw nie wyspowiadam. Po spowiedzi przyjęłam Komunię Świętą. Nagle ujrzałam Pana Jezusa, który mi powiedział te słowa: Wiedz, córko moja, że większą mi sprawiłaś przykrość tym, żeś się nie łączyła ze mną w Komunii Świętej, aniżeli to drobne uchybienie.
W pewnej chwili usłyszałam te słowa: Córko moja, mów światu całemu o niepojętym miłosierdziu moim. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. W dniu tym otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego. Wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżą do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i komunii świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jak szkarłat. Dziś po Komunii Świętej powiedział mi Pan: Córko moja, rozkoszą moją jest łączyć się z Tobą. Największą chwałę oddajesz mi, kiedy się poddajesz woli mojej, a na siebie ściągasz przez to morze błogosławieństwa. Nie miałbym w Tobie szczególniejszego upodobania, gdybyś nie żyła wolą moją.